Kilka tygodni temu pewien brat z naszej eklezji przesłał mi audio, w którym to czytał jakąś tam Ewangelię w gwarze góralskiej. Pomyślałem sobie, że mógłbym umieścić nagranie na moim kanale jako urozmaicenie tego, co było dotychczas. Z drugiej strony ci, którzy wiele razy czytali Biblię, gdyby mieli słuchać ją raz jeszcze w normalnej wersji językowej, mogliby poczuć się znudzeni. Wszak każdy może samodzielnie przeczytać Biblię. Natomiast brat Michał, bo tak ma na imię, przełamuje ten standard, czytając Nowe Przymierze na gwarę górali. I jako że ja też jestem góralem, ale świętokrzyskim, niskopiennym, bo niskopiennym, to uznałem, że brat Michał pochodzący z Beskidu Sądeckiego, a więc mający akcent góralski, wprowadzi świeży powiew w słuchaniu dobrej nowiny o ratunku w Jezusie, a może nawet halny, porywający w górę, w górę, bliżej Boga ciepły wiatr. No więc zaproponowałem mu, aby rozpoczął czytanie od Ewangelii Jana i od tej nowiny, od tej wiadomości o ratunku w Jezusie rozpoczynamy cykl czytania Biblii po góralsku.
Ewangelię w przekładzie Marii Matejowej Torbiarz na gwarę górali z Kalnów Podhalańskich z Zakopanego. Ewangelio według świętego Jana, rozdział 1. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Uno było na początku u Boga, syćko bez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci, a ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany bez Boga, Jon mu było na imię. Przyseł on na świadectwo, coby zaświadczyć o światłości, coby syćka uwierzyli bez niego. Nie był on światłością, ale posłanym, coby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwą, którą oświeco każdego człowieka, kiedy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się bez nie. Ale świat go nie poznał. Przysło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Syćkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, coby się stali dzieciami Bożymi, tym, którzy wierzą w Jego imię, Którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli chłopa, ale z woli Boga narodzili się. A Słowo stało się ciałem i siedzi pośród nas. I oglądali my Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony dostaje od Ojca, pełny łaski i prawdy. I On daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym ek powiedział, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, bo był pierwej jako jo. Z jego pełności syćka my dostali, łaskę za łaską. W tejkie prawo było nadane bez Mojżesa, łaska i prawda przysły bez Jezusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim nauczył. Takie świadectwo Jona. Kie Żydzi wysłali ku niemu z Jerozolimy kapłanów i lewitów z pytaniem: Ktoś ty? On powiedział, a nie zaprzeczył, godujący: Jo nie jest Mesjasem. Spytaliście go: No to co, cyś jest Eliosem? Odpowiedział: Jo nie jest. Cyś ty jest prorokiem? Odpowiedział: Nie. No to mu powiedzieli: Kim ześ, co by my mogli odpowiedzieć tym, co nas posłali? Co go do samo sobie? Odpowiedział: Ja głos wołającego na pustaci, prostujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz. A wysłannicy byli z faryzeusów i pytali go gadający: Czemu chrzcisz, skoroś nie Mesjasem, ani Eliosem, ani prorokiem? I on im tak odpowiedział: Ja chrzcę wodą, między wami stoi ten, w którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a w któremu ja nie jest godzien odwiązać rzemyka u sandała. Było to w Betanii po drugiej stronie Jordanu, kany jon chrzcił. Łodziń uwidział Jezusa, co seł ku niemu i powiedział: To jest baranek Boży, który gładzi grzechy świata. To jest ten, o którym jak powiedział: Po mnie przyjdzie człowiek, co mnie przewyższył godnością, bo był pierwej jako jo. Jo godą pierwej nie znał, ale przyseł chrzcić wodą, po to, co by on się objawił Izraelowi. I on tak zaświadczył. Uwidziałem ducha, który jako gołębica zstępował z nieba i łostał na nim. Ja go pierwej nie znał, ale ten, co mnie posłał, co by chrzcił wodą, powiedział mi: ten, nad którym uwidzi z ducha zstępującego i odpoczywającego nad nim, jest ten, który chrzci Duchem Świętym. Ja to uwidział i świadczę, że on jest Synem Bożym.
Łodziń Jon zaś stoł w tym miejscu wraz z dwoma uczniami i kie uwidział Jezusa, kie przychodziły, powiedział: to jest baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jako godoł, i poszli za Jezusem. Jezus zaś obrócił się i uwidział, że oni idą za nim. Powiedział im: czego szukacie? Oni powiedzieli mu: Rabbi, to jest nauczycielu, kany idziesz? Odpowiedział im: pójdźcie, a uwidzicie. To poszli, uwidzieli, kany siedzi i w tym dzień łestali u niego, bo było to koło godziny 10. Jeden z dwóch, co usłyszeli od Jona i poszli za nim, był Andrzej, brat Symona Pietra. Ten spotkał najpierwej swego brata i powiedział do niego: naślimy Mesjosa, to jest Chrystusa. I przywiódł go do Jezusa. A Jezus popatrzył na niego i powiedział: Tyś jest Symon, syn Jona. <clears throat> Będą cię wołać Kefas, to jest Pieter. Łodzień Jezus postanowił iść do Galilei i spotkał Filipa. Jezus powiedział do niego: pójdź za mną. Filip pochodził z Betsaidy, z miasta Andrzeja i Pietra. Filip spotkał Natanaela i powiedział mu: naślimy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Powiedział do niego Natanael: czy może być coś dobrego z Nazaretu? Odpowiedział mu Filip: pójdź i patrzoj. Jezus uwidział, jako Natanael przybliżył się ku niemu i powiedział o nim: patrzoj, to jest prawdziwy Izraelita, we którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znos? Odpowiedział mu Jezus: widziałem cię, nim cię zawołał Filip, kiedyś był pod drzewem figowym. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, tyś synem Bożym, tyś królem Izraela. Odpowiedział mu Jezus: czy temu wierzysz, że ci powiedział, widziałem cię pod drzewem figowym? Uwidzisz jeszcze więcej jako to. Potem powiedział do niego: godą wam prawdę, uwidzicie niebo otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Do tych słów amen.
Jeśli spodobało się wam takie czytanie w wersji góralskiej, czytanie pisma w wersji góralskiej i chcielibyście posłuchać jeszcze kolejnych rozdziałów, to dajcie kciuk w górę i napiszcie jakiś komentarz. No dla mnie i zapewne dla brata Michała będzie to informacja zwrotna.
I ja wiem, że nie będzie tyle wyświetleń, co pod filmami o polityce czy o spiskach lub choćby pod rozważaniami biblijnymi, ale do kogo ma trafić, to trafi ta góralska dobra nowina o ratunku w Jezusie. A więc pozdrawiają was Pieter z Gór Świętokrzyskich i Michał z Beskidu Sądeckiego. Wszystkiego dobrego dla was w imię Jezusa.